Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybył w pobliże Betfage i Betanii, do góry zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie ośle uwiązane, którego nikt jeszcze nie dosiadał. Odwiążcie je i przyprowadźcie tutaj. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zbocza Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów poczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I wołali głośno: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Niedziela Palmowa to początek Wielkiego Tygodnia, wielkich dni naszej wiary. Dziś przychodzimy do kościoła, aby w nietypowy sposób rozpocząć liturgię. Rozpoczynamy ją od procesji i od usłyszenia Ewangelii o tym, jak Jezus triumfalnie wjeżdża do Jerozolimy. Jego uczniowie witają Go, ścielą przed Nim swoje płaszcze. Krzyk Hosanna, który chcą przytłumić przeciwnicy Jezusa, nakazując Jego uczniom, aby zamilkli. Jezus natomiast mówi: jeśli ci umilkną, kamienie zaczną wołać. Dziś chcemy popatrzeć na Jezusa, który wjeżdża triumfalnie i spytać, czy przez ten czas Wielkiego Postu przygotowałem już moje serce na to, żeby Jezus mógł wejść do niego i triumfalnie wjechać w moje życie ze swoimi przykazaniami, ze swoimi nakazami, ze swoją propozycją na moje życie. Dziś słyszymy Hosanna, ale już za kilka dni Jezus od tłumu usłyszy: na krzyż z nim. Czy moje życie nie jest podobne do tej sceny? Czasami wychwalam Jezusa i podnoszę Go do góry, by potem za chwilę, za kilka dni, a może nawet godzin, wykrzyczeć: na krzyż z Nim. Nie znam tego człowieka.
Dziś czerwone szaty liturgiczne wskazują na jedno. Misja Jezusa, którą przyszedł pełnić, to przelanie krwi. Przelanie krwi dla mnie, aby mój grzech został usunięty. Czy jestem w stanie dziś, na początku Wielkiego Tygodnia, przyjąć to zbawcze działanie Jezusa?